Każda wielka podróż zaczyna się od wyznaczenia celu. Od momentu powstania w Niemczech ponad pięćdziesiąt lat temu firma Jeremias konsekwentnie dąży do tego samego celu – dostarczania rozwiązań, które mają znaczenie. Dzisiaj jesteśmy znani z innowacyjności, wydajności i umiejętności projektowania wysokiej jakości systemów dostosowanych do różnych branż na całym świecie. Wspieramy zarówno wymagające projekty przemysłowe, gdzie doświadczenie jest kluczowym atutem, jak i projekty mieszkaniowe, dbając o to, aby każdy szczegół został dopracowany w najdrobniejszych szczegółach. Dzięki jednej z pięciu największych fabryk w naszej branży w Europie, dziesięciu zakładom produkcyjnym i obecności w ponad sześćdziesięciu krajach, jesteśmy jedynym producentem obecnym wszędzie tam, gdzie są nasi klienci, niezależnie od tego, gdzie rozpoczynają się projekty. Oferujemy spersonalizowane doradztwo techniczne, przejrzystą komunikację i solidne zaangażowanie w obsługę. Patrząc w przyszłość, kierujemy się tą samą determinacją, która doprowadziła nas do tego miejsca – innowacyjnością, rozwojem i projektowaniem coraz bardziej wydajnych i zrównoważonych rozwiązań, aby utrzymać pozycję lidera w branży. Dziękujemy, że jesteście częścią naszej historii.